Witam Was w nowym odcinku. Dziś przywieźliśmy, na shortsach to macie, dziś przywieźliśmy dwie pralki. Nie, trzy w sumie. Na niej stoję też. Od babci takiego zgniłego pralka wzięliśmy. Na cała pokorodowana, ale jest silniczek. W tych dwóch też silniczek. Go ludzie wywalili. Tamtej wyciągnęliśmy bęben, tej pierwszej. Tam leży. Klasa.
Drzewa do bagażnika.
Klasa.
Zobacz sobie, człowieku. Płyn dolałem do chłodnicy. Zbiorniczek wyrównawczy na fulla. Zobaczmy ten olej. Stan oleju. Czekaj, to trzeba wytrzeć.
Czekaj. O, coś trzeba wytrzeć.
Co ty robisz? Olej.
Olej. Olej rzepakowy.
Czekaj. A, o trawę, kurna.
Rzepakowy olej.
Co?
No, rzepakowy.
Ty jesteś rzepakowy. Wyłaź. Trochę jest podgrzany, bo jeździłem. Trochę czarny, ale nie zwracajcie uwagi. Jest powyżej, jest trochę powyżej stanu.
Michał też jest czarny.
A może taki powinien być?
No tak.
No na pewno.
No tak.
Trzeba było dolać płynu do chłodnicy, tak nie robi. Franek ładnie piernął, bo tutaj widzicie, wypluł.
Bo.
Wypluł zbiorniczek, tu są plamki, tutaj pluł.
Tu.
Pluł płynem do chłodnicy. Zapytacie się, czemu nie nalewam wody? Nie wiem.
Ja kiedyś poznaję.
Tutaj macie u Karolka bazę wypadową, rozrywkową. A ten Kajetan dzisiaj nie przyjechał.
In my car right after a beer. Hey, that bomb is shaped like a deer.
Widzu, pojechał Poldek!
I dlatego. Ja pierniczę, gdzie on tutaj jest?
Są pralki.
Jeszcze te dwie pralki.
Te dwie pralki.
Ja pierniczę.
A.
To jest.
Patrz, ukręciło się tam.
Mhm. Dobrze.
Oj.
No i jest już jest ciężaru ile? 10 kilo?
O kurna! Ty, no ona se leci jak ten.
Ej, bo ona będzie chyba latać, tak? Mam takie wrażenie.
10 kilo.
Tylko że ona będzie inaczej niż pralka, nie? Tamta.
No.
Bo bęben się tak kręci i ona będzie tako... A w sumie tak, będzie tak.
No.
Nie rozbijaj tych świetlówek, bo one wybuchną, bo tam jest gaz i będzie pełno szkła.
Mogę wybuchnąć je?
No ale to musisz w jakimś pojemniku zrobić. Weź to od razu mi do tego, do szkła wrzuć.
A oni w śmieciarce wybuchają te świetlówki.
Ostrożnie, żeby ona nie wybuchła.
Kurna!
Wiertarkę weź połóż do taczki.
No.
Jest wiertarka.
Wiertarkę.
A, ta. A ja mam to tak na razie.
No.
Trzeba ją jakoś tego ogarnąć.
A to tu betony są.
No i z drugiej strony też.
Ty, dawaj od razu te betony odkręcimy. Jasne. Dobrze, dobrze.
A co się stało?
Dzwonię do dziadka, ale on jeszcze nie wie. On jeszcze nie wie. On jeszcze nie wie. Kurde.
Dzwonię do dziadka, ale on jeszcze nie wie.
<laughs> Kajetan zrobił.
Klas.
A później jeszcze jak ja to odłożyłem na bok, to wziął to jeszcze raz. I rozwalił. Dekiel jeden.
No.
Weź, żeby się nie...
Ale z drugiej strony też pewnie taki ciężar jest.
Nie ma.
Myślisz, że nie ma?
Nie ma.
Jesteś przekonany?
Dobra. Kluczyk, żeby się nie tego połóż tam do tego. No i dobra.
Ale ja myślę, że jest z drugiej strony taki ciężar.
Jak z drugiej strony może być?
Nie wiem. Ty, ale patrz teraz, jaka jest profesjonalna pralka. Patrz, mordkę ci otwiera, ona chce jeść.
Ej, śmiesznie będzie, jak ona się otworzy sama podczas wybuchania.
No ja widziałem, że tak się działo, no.
No właśnie. Tak.
Pralka Polaru to komfort w Twoim domu.
Wyleciał.
Próba zabójstwa, Karol, to jest?
Ten stół, jak już jesteście chłopaki, to mi ten stół tam wywieźcie do...
Czekaj, bo ja muszę zobaczyć, jak to działa.
Odejdź, odejdź.
Ale dziadek pralkę kolejną wyciąga.
A zobacz,
Stalowy zbiornik i bęben to się liczy. Ja w ogóle innych maszyn nie kupuję, dla mnie jest tylko Polar.
ile śrub wyleciało.
My wykręciliśmy.
Poczekaj, tylko wezmę ten stół, odstawię stąd.
Aj, postaw go!
Nie, ja sobie odstawię go dalej, odejdź. Idź sobie.
Siedzi.
Siedzi.
Siedzi. O, widzę, że tu w profesjonalnych pralkach też mają źle dobrane koło do silnika, ale okej. To jest jakieś mniejsze ten...
Dobrze, cała
Mniejsze śrubki. Trochę ciężko, bo się Kajetan przydał. On kurczę tak.
Tak. Dziada nie ma.
Patrzcie, odpaliliśmy pralkę. Odpaliliśmy pralkę.
Ej no.
Kręci się. Ale możemy zrobić symulację.
Już cała elektronika jest zrobiona w środku.
Tak.
Od razu była zrobiona.
Hop. Hop. Jezu, ale one... Co? No okej, nie słyszę.
Nie.
What? Mówiłem dziadkowi, że tu też jest obciążnik. No mówiłem, pa.
Jakie dziady.
Dziadek! No i jak się znasz? Ale chodzi.
Dobra, jeden może być.
Kurwa. Kurna. Pa! Ty, dawaj. Że od tej strony też jest obciążnik.
Je?
Tu od koła, no naokoło koła jest obciążnik. Mówiłem ci. A ty mówisz, że na pewno nie ma. Jak się znasz, co? Jak się znasz? Ty, cała <laughs> rama chodzi.
Piękno.
No to musisz chyba wykręcić.
Ej, no zobacz, zobacz to. Pa, to jest na ziemi, a cała rama chodzi se. Ona będzie masna.
No to wykręć obciążnik.
Kurde, zamknij się.
Zamknij się.
Zamknij się.
Na glebę ją i od góry ją odkręcam.
Dziadek, rzucisz oranżatki? Znaczy podasz oranżatkę? I kubka. Franek, chcesz oranżatkę?
Mogę.
To weź dwa kubki oranżatkę.
Oranżatka? Nie, ale szkoda, że nie ma Kajetana. To byśmy petardy dzisiaj powrzucali.
Czyli pierwsza śrubka?
Dzisiaj czy kiedy byśmy te petardy wrzucali?
No dzisiaj chyba, nie?
Pa, jaka prędkość, a ty się męczysz z tym.
Może i dziadek miał rację.
No.
Może i nie miał racji.
Starszych się słucha.
Tyle odchylenia, a tutaj jest tak, widzisz, krzywo jest ten bęben.
Ej no, mega bo jeszcze czekaj.
Bo jest
Nie wiem, czy widać, ale chyba widać.
I weźmy młotka też może. Jak coś to rozbijemy.
Jest Maria, magiczny paluszek.
Co?
Magiczny paluszek.
Jest magiczny pan.
Tak.
O, siedzi.
No.
A!
Jezus Maria.
O, chyba mniej więcej podobna waga.
A, czyli mniej więcej...
O, i teraz jest równo. Chociaż nie, dalej tak.
O, widzisz? Idzie żyłkową kosić.
No, a ja bym tak janwarem sobie. I ta rama serio się gnie. On to będzie masna pralka. To będzie masna pranie.
Zaprezentuję może, zaprezentuję. Może jak się gnie, tu się tak rama gnie, tu też się rama nieźle gnie.
Ej, to będzie masna pralka.
No to pralka będzie masno.
Ej, to faktycznie jak ja oglądałem ten film z taką właśnie tego typu pralką. Nie rób tak, ona ma być w kompletnym stanie. To serio?
A mogę inne pralki sobie porozwalać?
To ona się od razu rozwaliła.
A nie masz na pewno nic na głowę? Nie masz na głowę przy sobie?
Ona serio, tak. Chyba że to jest jakieś zawieszenie specjalistyczne.
Ty jesteś specjalistyczny.
No, bardzo możliwe.
Ja też jestem.
O!
O.
A co ty kurna nagrywasz, jak ja będę oranżadę nalewał?
No kurwa!
To zdjęcia robić, weź.
Idź ty głupki!
Tak, wszystko nagrywam. Wszystko.
Wyciągniesz sobie ten kubek, czy nie?
Dobrze.
Oła! Dziadowo jedna, kurna. Zabić mnie chce. Magda Gessler tuju.
Magła Gasłaru? Magła Gasłaru?
Dobra, zobaczmy na szybko, jak tu z elektryką jest w tym silniku. Wszystko ten sam kolor.
O kurde, słabo nagrywałem, sorry.
Dobra, to już nas nie obchodzi, w którą stronę, bo to jest...
Dobra. Czekaj, ja może to przybliżę.
To są szczotki. Tak, to są szczotki, to nas nie obchodzi. Gdzie szczotki, w którą stronę będzie się kręcił ten. Czemu to wszystko ma jeden kolor? Dlaczego?
Myślę, może pomaluję na tęczowo je.
No ale ja nie wiem, co do czego służy.
No to się dowiesz.
Dziadostwo, kurna. Ja tylko wiem, które to są... Nawet nie wiem, które to są szczotki, bo to przechodzi przez silnik. Tylko to wiem, że to jest szczotka jedna. Znaczy to możemy sobie oddzielić, że to jest szczotka. To się przyda. A reszta to co to jest?
Co to jest?
Ej, serio, kurna. Tu jest uziemienie. To uziemienie też sobie zostawimy. Nie, bo to jest uziemienie do pralki, to nie. No dobra, nie ma co. Ej, kombinerkami to przeciąć? Da się?
No, chyba można tą ostrzejszą stroną. A, bo one są takie sus.
No. O.
A, okej. No, Jezus Maria. Jezus Maria.
Bo to nie są szczypce, znaczy takie do przecinania kabli, tylko to są kombinerki, człowieku.
A.
Przestań tak się zachowywać.
No.
Niekulturalny ty.
To mnie zabolało.
Hop. No! Dobra, nie ma się co męczyć. Przyniesiesz mi przecinak do metali?
Tio.
Tamtej z tej zielonej skrzynki. Mam nadzieję, że zobaczymy...
Myszki? To się tym fałdy obcina.
Mam nadzieję, że zobaczymy na internecie o tym silniku, to kurde.
Proszę. Wiemy, że jest sławna, bo jest niemiecka. Nie ma się co bać.
Bo jak nie będzie, to co ja z tym zrobię? No kurna. Jakoś bym musiał silnik rozebrać, żeby wiedzieć co do czego.
No wiesz, będziesz miał większe doświadczenie.
O! Przylecieli, kurna.
O, dzień dobry. O, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Trzecią pralkę?
Jajko. Piątą.
Piątą.
Co?
No zobacz, ile tu masz.
No, zobacz.
Dzisiaj 3 przywiozłem.
A trzy? To ja bym wolał rozerwać swój telefon.
To rozbieraj.
Weź.
A po co wyście tu przyleźli? Powiedzcie mi.
A nie wiem,
W jakim celu?
żeby popatrzeć, jak za chwilę tu będzie kawunka za.
A to dzisiaj nie. Znaczy chyba nie.
A kto ci powiedział, że tu petardy będą? Czy o co ci chodzi?
Co?
Aha, bo ci Ela powiedziała, że tu ja cegły wrzucam do pralek.
Czy na YouTubie zobaczyłeś?
To o co chodzi?
Nie.
On chciał.
Wiedziałem, jak wrzucają inne rzeczy do...
My rzucamy?
Nie.
Nie, inni.
Mhm.
No to my też wrzucaliśmy cegły.
No, na YouTubie jest.
Jeszcze dziwniejsze rzeczy.
Jakie na przykład?
No.
Komputer.
A no to w sumie możemy też zrobić.
Telewizor.
Się ogarnie.
Jak telewizor, kurna.
No na pół.
Nie wiem, my dziś będziemy szmatki prali.
No i na YouTube'a to po prostu wrzucę.
O, poszło.
O, ja lepiej.
Co wy naprawiacie czy psujecie?
O kurde.
Naprawiamy. A potem psujemy.
Nie no, nie. Nie, my nie naprawiamy, tylko ja muszę wydobyć silnik, żeby go osobno podłączyć, bo z zabezpieczeniami od pralki ona nie pójdzie. Ty, a może by poszła? A nie, bo wody nie będzie. Ja nie chcę tutaj cegieł z wodą prać.
Weź, będziesz kiedyś tym, jak to się mówiło.
Elektrykiem?
Nie, jakim kurwa.
Złomiarzem?
Co? No może! No skoro w tym kierunku zmierzasz.
Ja nie wiem, o co ci chodzi.
Ale o co ci chodzi?
Nie, nie zmierzam w tym kierunku.
Bycie złomiarzem nie jest takie najgorsze.
Po pierwsze...
Będziesz tym, naukowcem, kurde.
Jakim kurna naukowcem?
Jakim?
<laughs> Elon Muskiem!
Jak naukowcem?
Nie wiem od kiedy Rozbieranie silników jest byciem, oznacza bycie naukowcem. Ale okej.
Dobra, to trzeba wyłamać ten plastik, jakoś wyciąć go.
Ale on nie ma, no a wiesz czego.
Mi się nie podoba, że on tu jest.
No, też nie wiem. Wideo nam psujesz.
Wideo.
Wideo?
O, poszedł.
Po męsku.
Czego to?
No to w ogóle wiesz, że nagrywamy na YouTube'a? Czy nie posiadasz?
No.
Patrz, Karol. Normalnie taki ten stojak.
<laughs> Człowieku, nie rób! Ja w tym lekko próbowałem słoik ścisnąć, to od razu pęknął. Jakby ci ekranik. O, tu aluminiowe w środku. Mam nadzieję, że to miedźka.
Sayonara!
Do widzenia.
Do widzenia. Ładne pożegnanie, Karol.
Farmer Dillik.
No i ciekawe by było, gdyby on był też konkurencją naszą.
A nie jest? O człowieku.
No w sumie. Wszystkie pralki można nam pozabierać.
O, nawet z takim...
Złoto?
No złoto, złoto. Podłącz biały przewód do zasilania wraz z zielonym i żółtym. Interesujące.
Mhm, ciekawe.
Zapoznaj się ze schematem podłączania silnika. Nie. Instrukcji obsługi. Jeśli nie masz pewności co do podłączenia, skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. <laughs> Nie no, skonsultuj się z wykwalifikowanym elektrykiem. Jedziemy do wujka.
Jezus Mario, Karol oświeciło mnie.
Zróbmy test, jak ona jest gnita. O, widziałeś? Nawet?
Nawet.
Jestem zaskoczony. Mam nadzieję, że to będzie słychać na filmie, to jeszcze tu podgłośnie. Kurna!
Jezus Mario.
O, ładnie. Czekaj, bo jeszcze muszę poprawić. Ojej. No jest słodko.
No i
Tak, dziadek, nie musisz sapać, ja to pozbieram.
Do wiaderka od razu pakuj.
Aż!
Pryśnij ci w oko, pryśnij ci w oko, to nie robi.
szyję. No tak się nie robi.
Nie, no tak się nie robi.
No tak się nie robi.
W oko będziesz miał to.
No ładnie przygniło, ładnie.
No.
O kurde, co się Co się dzieje?
To jest to, To się to dzieje.
A ja mam to w dupie.
Ciężarki najpierw podkręcę.
Hop. Nie, niech będzie na początku z ciężarkami.
No, stan lekko uszkodzony, że tak powiem.
No dobra, teraz zobaczmy, jak to odpalić. Dobra, to czekaj, czekaj. Dobra, dobra, odpalaj, odpalaj.
Już. Oj. Zdawało się.
Coś się dzieje.
Ale coś się zwarciuje. Trochę, Franek.
Może?
Próbujemy.
No.
Nie działa.
A wypchałeś to, żeby działało?
Tak, tak.
Oj, chyba już nie chodzi.